Cześć ekipa, witam was Penchard w kolejnym odcinku, w którym opowiem wam w paru zdaniach co nieco na temat konsolki Nintendo Game and Watch w wersji Zelda, czyli w sumie tego samego, czym jest omawiana już na kanale konsolka Game and Watch w wersji Mario, natomiast z paroma zmianami zewnętrznymi oraz rzecz jasna innymi grami. I tylko dodam, że jest to druga konsolka Nintendo Game and Watch pożyczona od Jarka. Zatem jeżeli chcielibyście poznać co nieco tę konsolkę i posłuchać, co ciekawego mam o niej do powiedzenia, no to oczywiście zapraszam. Zacznę może od tego, że tym razem nie będę już się wdawał w szczegóły techniczne odnośnie bebechów tej konsolki, bo takie można znaleźć przy okazji odcinka z wersją Mario. A jeżeli nie widziałeś tego odcinka, to klikasz ten link i wszystko już wiesz. I od razu przechodzimy do unboxa i do przyjrzenia się konsolce tak z bliska. Ok, zatem konsolka przychodzi do nas tak samo jak wersja Mario, w takim oto pudełeczku, z takim oto overlayem. Ten overlay zawiera różne grafiki, na przykład nakładkę na ekran kolorową, bo tu jest czarno-biała, taka wersja, ta, taka gra też tu jest w zestawie oczywiście. Natomiast od tyłu mamy, no też podobnie, pod overlayem tym takim plastikowym kryje się tutaj Zelda, a overlay prezentuje się tak, czyli tak naprawdę to samo, co było z Mario, na bok. Teraz tak, jeżeli chodzi o przód, tu widzimy tam tą grę Vermi, Vermilion, Vermilion, Vermin, przepraszam, Vermin, wersja Zelda. To tłuczenie tych, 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 tych tutaj, jak to się nazywa, kretów czy czegoś tam, za chwilę wam pokażę. No i tyle, złoty kolor jak, jak, jak poprzednio, boki tak samo, color screen zaznaczone i wersja Vermin. Od tej strony nic nie ma, od dołu takie coś, a od tyłu mamy gry, jakie są na tym, na tej konsoli, czyli The Legend of Zelda, Zelda dwa The Adventures of Link, The Legend of Zelda Link's Awakening, czyli wersja na Game Boya. Mamy Vermin, wersja Zelda, Link version, przepraszam, i mamy Playtime Clock. Tutaj mamy wpływ na to, możemy poruszać Linkiem, a tutaj mamy po prostu clock, czyli zegarek. I tak to wygląda. Otwieramy pudełeczko. O, mamy to samo, Special Thanks to You. Otwieramy pudełeczko, wyciągamy, tym razem troszeczkę ciaśniej zapakowane. Tym razem, proszę bardzo, mówiłem ostatnio, że nie ma instrukcji w pudełku, jest instrukcja. Instrukcja to jest po prostu taka broszureczka, taka broszureczka czarno-biała, jakieś tam napisy, opisy, nie będę tego wyciągał, bo to jest tak naprawdę nieważne. Dostajemy jakąś taką kartkę, możemy te punkty wymienić na coś, nie wiem, dobra, nieważne. I mamy coś takiego. Mamy konsolkę ponownie w takim, takim kondoniku, natomiast ciekawa rzecz, to pudełko, bo jak wiecie, nie ma tutaj nóżki do postawienia konsoli, ta też nie ma. To pudełko służy nam za stojak, czyli otwieramy sobie jedno skrzydełko, drugie skrzydełko i otwieramy ten tutaj, o, tak oto rozkładamy.
Musi zatrzasnąć, tak, tutaj siedzi. Stawiamy i konsolkę sobie wtedy wkładamy tutaj w to. Za chwilę wam włożę tą konsolkę. Zobaczcie, jak to wygląda. Według mnie to jest tak średnio rozwiązane, nieważne. I tutaj mamy od góry jeszcze kabelek U S B C do ładowania konsoli. To jakby wiadomo, takie całkiem przyjemne. To na razie na bok. I mamy samą konsolę. Wyciągamy konsolkę. Prezentuje się ona tak. Tym razem oczywiście, bo Mario był czerwony, a tutaj mamy Zelda jest w kolorze zielonym, czyli, zielonym, czyli kolor Zeldy, tak jakby. Tak się prezentuje to w pudełeczku, proszę. Co kto lubi, według mnie, no nie, no nie za bardzo, ale co kto lubi tak naprawdę. Może złożę to pudełko, żeby leżało ładnie na stole. No tak, tak to wygląda. Dobra, sama konsola po raz kolejny. Ona jest zbudowana tak samo, jak był zbudowany Marian, czyli mamy A B S-ik, taki plastik, obudowa i od tyłu. To samo, natomiast tutaj mamy od przodu w kolorze takim złotym, y, płytkę aluminiową, podejrzewam, to jest aluminium. I teraz tak, Game and Watch, informacja Legend of Zelda i Nintendo. Krzyżak, D-pad, po raz kolejny mamy plastikowy i tutaj te, e, prawda, to samo co w tamtej konsoli, chowa się bardzo, bardzo ładnie, w sensie nie chowa się, tylko wystaje na obudowę bardzo ładnie, to jest bardzo dobrze zrobione. Mamy dwa gumowe przyciski B i A, to też jest dobrze zrobione. Mamy Game, Time i Pause Set, czyli do, ustawi-, do pauzy, robienia, do robienia pauzy i do ustawień w grze, czyli głośność, jaśniej i tak dalej, to co było poprzednio. Select i Start, dwa przyciski. Tak wygląda front tej konsoli. Od boku ponownie mamy U S B C, ładowarkę i włącznik. Od tej strony mamy głośnik mono, tak jak było w poprzedniej, y, konsoli, a z tyłu prezentuje się to tak, nie ma nóżki roz-, do rozkładania, że możemy konsolę postawić i mamy ten znaczek taki, coś tam of power, to jest Circle of Power, czy jakoś tak, trójkąt mocy, nie wiem. Takie tutaj coś mamy, co zobaczycie, jak odpalę konsolę, co, co się z tym dzieje, jak jeszcze nie wiecie oczywiście. I tak naprawdę tyle. Tutaj boki, to wszystko jest, no cóż, tak jak było poprzednio tak naprawdę. No i tak się prezentuje wygląd tej konsoli. Tak naprawdę nie ma tu się co rozgadywać nad tym, bo to jest to samo, co było poprzednio z Marianem. Wykonane jest tak samo, nie jest tandetne. Bardzo ładnie, tu nic nie skrzypi, zbudowane jest bardzo solidnie. Konsola nie jest jakaś ciężka, taka przyzwoicie, jeżeli chodzi o wagę raczej jest. Także tutaj wszystko, wszystko tak naprawdę gra i buczy i taki to jest ten cały zestaw, który dostajemy, e, razem z tą, z tą konsolą. Unbox, wygląd i tego typu rzeczy już za nami, dlatego teraz przechodzimy do testów gier. Ok, zatem odpalamy sprzęcik, włączamy go przyciskiem Power tu z boku i naszym oczom ukazuje się, e, zegarek. Tak to się prezentuje. Natomiast to, co miałem wam pokazać z tyłu, ten cały trójkąt tutaj mocy, czy, czy, czy Circle of Power, czy coś tam mocy, jest podświetlany. Tak to się nazywa. Nie pamiętam nazwy tego, przepraszam, ale ja, ja na Zeldzie się nie znam, także jak mówiłem, nie wiem, ale patrzcie, jak to ładnie świeci. Bardzo fajny patencik. W Marianie mógł być grzybek podświetlany na przykład, o, byłoby super, ale nie było nic. No i mamy takie coś i tak to wygląda. I teraz tak, podobnie. Wchodzimy, na przykład możemy sobie wejść w opcję tutaj i mamy dźwięk.
Pyka sobie, prawda? Mam nadzieję, że to słychać. Jak nie słychać, to trudno. Mamy jasność, mamy dźwięk, set time, ustawienie czasu i auto sleep, czyli wyłączenie automatyczne trzy minuty. Tak to się prezentuje. No i ten zegarek ponownie. I teraz wciskamy sobie game i mamy do wyboru trzy gry. Cztery gry w sumie. Mamy Zelda, angielski albo... Gdzie to jest tutaj? Angielski albo japoński. Mamy Zelda dwa, angielski, japoński, chyba japoński. I mamy Zelda na Game Boya, tak samo. Zelda Français i Zelda Deutsch i, i coś tam. A tych nie ma w innym języku, tylko w takim? Zaraz zobaczę, poczekajcie. English, Japan, English, Japan, English. No dobra, okej, tak to wygląda. I mamy tutaj tego Vermina i oczywiście timer. Tutaj w tej części widzimy zegarek, znaczy baterię. Zegarek jest tutaj, czas jest źle ustawiony, ale nieważne. Mamy baterię, poziom baterii. Nie naładowana konsola do końca, także wiadomo, o co chodzi. Dobra, wybieramy sobie pierwszą grę, start. Nie, tutaj start, nie pause, tylko e, jeszcze raz, dobra, muszę res, reset game zrobić. Pyk, yes. I mamy. No, jak to Zelda, chyba. osiemdziesiąty szósty rok. Push start button, proszę bardzo, start. Mamy jakiegoś save'a, chyba Jarka. Wciskamy start i mamy Zeldę. E, tutaj teraz, czy możemy sobie set, set i mamy tak, no to wszystko jest poustawiane. A jak e, zrobię ciemniej, o, będzie lepiej widać, jak zrobię ciemniej. No i mamy Zeldę, nic się tu nie wciska, nie, tu wchodzimy gdzieś w coś. Pyk, pyk, pyk. Jak to Zelda? Ojej, it's dangerous to go alone. Take this, okej. Mam, mam coś, mam miecz, mam coś, mam miecz. Okej. Nie mogę sobie gdzieś iść, prawda? Taka to jest Zelda właśnie. Nie mam przeciwników, żaby jakieś. Chodzimy, rozmawiamy, zbieramy jakieś szmery, bajery, pierdy różne. Dotykają nas, to energię tracimy, wiadomo. O, brawo. Brawo ja, przechodzę tu dalej. Taka to jest właśnie Zelda. Co mam tutaj <laughs> więcej mówić? Tak naprawdę chyba nic więcej do dodania nie ma. E, jaka jest Zelda? Wszyscy wiedzą, którzy lubią tą grę. Przechodzimy do kolejnej gry. Wciskamy Game i wciskamy Zelda dwa. Uruchamiamy. Oczywiście znowu muszę zrobić reset. Jest. I druga część Zeldy, proszę bardzo. Ładnie sobie gra. Nawet bardzo głośno bym powiedział gra. Proszę. No to lecimy. Pench, tu już ja zrobiłem save'a. Pyk. Pench razy trzy. Super.
Ta Zelda już jest taka bardziej taka przystępna. Oj, dobra, nie tak. Nie ta strona. Czyli mamy troszeczkę widoku z boku, troszeczkę widoku z góry. Walczymy z jakimiś trollami, coś nas atakuje tutaj, widzicie jakieś pierdy, szmery, bajery. No, takie tam, o, co to jest? Mogę tu wejść? O, a, tu jest skok, jakiś sklep. Gdzie idziesz? Chodź do mnie. Mogę z kimś gadać? Nie wiem, nie wiem, czy mogę. Tu mogę wejść? Mogę. No i co? No się gada. O, jest. If all else fails, use fire. No jakieś tam, kurcze, dają mi te, yy, prawda, różne dziwne wskazówki, jak tą grę, jak, jak, jak przejść jakieś elementy, yy, których nie ogarnę. A ty only the hammer can destroy a roadblock. Only M C Hammer can destroy roadblock. Dobra, game. I mamy Zeldę na Game Boya. Oczywiście, o, mamy screen size, możemy sobie zmienić full albo original, a daję na full. I chcę zrobić reset i jeszcze raz uruchomić. Zelda na Game Boya też jest całkiem fajna. Fajnie gra. Jak Zelda na Game Boya w sumie. No. Bardzo fajnie to wygląda. Start Link's Awakening. Oczywiście tutaj coś już mam zapisane. I mam grę. Gdzie jestem? Tu jestem, ok. Tyk. Powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda, nie? No jak na Game Boya, ale Game Boy był fajną konsolką. Z fajną graficzką. Co tu się dzieje? Czy dostałem od czegoś? Crazy Tasty Man... Co? Aha, to jest drogowskaz, okej, ale tu nigdzie nie pójdę, bo tu mi coś zasłania. Dobra, nieważne. Nieważne w sumie to jest. O. O, fajny, fajny motyw, patrzcie. E, mogę wycinać te tutaj chwasty, tę, tę trawkę, czy co to tam jest. Bardzo fajnie to zrobione. Podoba mi się. Okej, jakiś pieniążek. Nie, to nie pieniążek, później. O, diamencik. No przeciwników naparzam. Powiem wam, że całkiem fajna to jest gierka. Pewnie, pewnie, pewnie tak na dłuższą metę to to jest fajna gra. Ojej. Fajna gra, natomiast ja mówię, ja kaleczę, ja się nie znam, nie wiem co o nich mam mówić, bo ja nie znam tych gier, nie? Tak naprawdę, także wiecie, nie? Wchodzimy do jaskini, możemy wejść do jaskini? Mogę. Mam w jaskini coś takiego, no. I wciskamy game i mamy teraz e, Vermin, Vermina. Oczywiście od nowa muszę, nie? Jak zawsze jest. Game A, Game B, Game B, <laughs> Game B. No i mamy. Vermin polega na tym, że o, pyk. Musimy ustawić w odpowiednim miejscu i on wtedy pyk. E, nigdy w tą gierkę nie grałem na, na, na Game and Watchu.
Także ciężko mi cokolwiek powiedzieć, natomiast tego typu gier była masa na tych konsolach takich Game and Watch, nie? A to jest całkiem takie przyjemne, bym powiedział. Przyjemne i do pogrania w wolnej chwili, jak naprawdę nie, nie, nie masz już co robić ze swoim życiem i czasem odpalasz sobie Vermina. Bo jak masz taką konsolę, to chyba w Vermina nie będziesz grał, tylko będziesz grał w Zeldę, prawda? Nie dla Vermina się to kupuje, chociaż tutaj no to jest element nostalgiczny taki, to ja to rozumiem. Także okej, spoko. No, pink, pink. Oczywiście jest to jakieś tam skomplikowane i tak dalej, natomiast no cóż. Jarek tutaj zdobył, widzę, dwieście sześćdziesiąt dziewięć punktów, niezły jest. Czyli jednak Jarek grał, czyli Jarek się jednak nudził i grał tą grę. Ja mam trzydzieści dwa punktów i nieważne. I tak jest Vermin, natomiast timer to jest po prostu timer. Eee, no reset, jest reset. Mogę zdecydować, że mam chyba na to wpływ. Select i start. Oj. I, ma, i tutaj jest czas, czas od, od, odlicza, odlicza mi czas, jaki mi został do, do, do przejścia, do nabicia jak największej ilości punktów. Czyli to nie jest time, tylko to jest timer. Timer, czyli coś, co mi odlicza czas i po prostu gram na punkty. No tak, gram na punkty i po prostu nic więcej tutaj nie ma, tylko to. Czyli ile to będziesz punktów i idziesz sobie i tam różne tryby tej gry, tej gry są, takie gierki. Czyli taka typowa zręcznościówka po prostu. Oprócz tego, że mamy Zeldę tutaj takiej wersji R, R P G, nie R P G, przygodówka, jak to nazwać, nie wiem, R P G, to jeszcze mamy taką Zeldę. A na sam koniec mamy time, czyli zegarek. Pokazuje nam godzinę, no i sobie chodzi tutaj Link i, i przechodzi pierwszą część gry. W sensie pewnie jej nie przejdzie, ale, ale, <laughs> ale przechodzi pierwszą część gry. I tyle, jeżeli chodzi o, o tą konsolkę, o to, jak się ją, jak, jakie są gry, jak się ją obsługuje i tak dalej. Jest całkiem przyjemnie. To mi się bardzo podoba. To jest, to jest fajnie zrobione, nie? Tak, kurczę, powiem wam. Całkiem spoko. No. I tyle w temacie tak naprawdę. Cóż mogę powiedzieć? Plusy i minusy były w poprzednim odcinku z Mario. Tam można sobie je zobaczyć, przypomnieć, kto nie widział, bo to jest naprawdę to samo. Nie będę też oceniał tej konsolki pod kątem gier, bo nie jestem fanem Zeldy, jak mówiłem, i to byłoby krzywdzące dla tej konsolki, bo tak naprawdę fanów Zeldy jest masa i ci wszyscy gracze uwielbiają tą grę i dla nich ta konsolka pod kątem gier byłaby czymś super. No dla mnie nie jest pod kątem gier czymś super, natomiast sama w sobie jest naprawdę bardzo fajna. Jeżeli lubisz te gry, to pograsz, będziesz się bawił dobrze. Jest fajnie zbudowana, fajnie wykonana, całkiem przyjemnie gra, chociaż to jest tylko jeden głośnik, także tak sobie. Ekran jest bardzo dobrej jakości, kąty widzenia są duże. Ten metalowa płytka z przodu, aluminiowa chyba, jest bardzo dobra, przyciski responsywne, wszystko działa jak należy. Gdy trzymamy tą konsolę w rękach i gramy na niej, to napra- tak naprawdę nie mamy wrażenia y, obcowania z czymś takim tandetnym i tanim, nie powiem chińskim, ale tanim, z czymś tanim, tak tandetnym. Tutaj mamy wrażenie, że to jest naprawdę porządny sprzęt i to jest porządny sprzęt, jest fajnie wykonany. Plastik ten A B S jest spoko, ta płytka z przodu jest spoko, nadruki wszystko, tu jest pierwsza klasa, D-pad odbija bardzo ładnie, przyciski odbijają ładnie, także tutaj wszystko gra i buczy. Konsolę polecam wszystkim fanom Zeldy. Jeżeli ktoś nie lubi Zeldy, no to siłą rzeczy tej konsoli nie kupi. Ja bym jej nie kupił, bo nie jestem fanem Zeldy. Natomiast ktoś, kto lubi tę grę, te gry, to uniwersum, bo tych gier jest Zeldy masa, to kupi tą konsolę i będzie się bawił bardzo dobrze. O ile już jej nie kupił, bo chyba minęło już rok czasu, czy coś takiego od premiery tej konsoli, także nie odkrywam tutaj nie wiadomo czego. Ale tak, fanom tej gry się spodoba. A jeżeli chodzi o budowę, całokształt, to wszystko, to jest jak to, jak to jest wydane i tak dalej, naprawdę pierwsza klasa po raz kolejny. Zatem, Jarku, dziękuję Tobie za pożyczenie tej konsoli na testy, tej i momencik, i tej drugiej, czyli Mario. Proszę, oddaję konsolę Tobie, odsyłam e, za niedługo. Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie komentarz, zostawcie ocenę, jeżeli się podobało. Jeżeli nie subskrybujesz, zapraszam do subskrypcji po więcej takich materiałów. A w tym odcinku o tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć.